Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze Atlantis. I dzisiaj ostatni odcineczek, czyli wbijanie expa od czterdziestego do pięćdziesiątego. Ale mordeczki, zanim byśmy przeszli do konkretów, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę, piękny oczywiście prostokącik, bo to zawsze ludziska pomaga. No i teraz ogólnie byśmy przeszli do konkretów. Na samym początku byśmy poruszyli kwestię, tak jakby bym podliczył kwestię wszystkich godzin, ile to zajęło czasu i to łącznie było ludziska sto sześć godzin. I teraz wam powiem, sto sześć godzin, sto sześć godzin dzielone na osiem to jest dokładnie trzynaście dni i dwadzieścia pięć setnych, co oznacza, to, to jest tak jakby czternaście dni ekspienia, trzynaście przez osiem godzin i czternastego dnia przez dwie godziny. Wow, potęga, co? To jest jak nigdy z myszką wejdźmy sobie na tabelkę. Jest ona drastycznie duża, sześćdziesiąt jeden godzin. I tutaj taka różnica jak było w innych godzinkach. Coś takiego, że mamy tutaj level wcześniejszy pokazany, czyli trzydziesty dziewiąty A W, bo nie miałem możliwości, żeby zacząć bezpośrednio czterdziestego A W, dlatego tutaj mamy coś takiego. Gdybym zaczynał równo od zero procent, to by to spowodowało, żeby ten exp zostałby delikatnie skrócony. Tak to można powiedzieć. Przez to może byłaby możliwość, aby wejść na sześćdziesiąt godzin, no ale niestety mi się nie udało. No jak możecie zobaczyć, między godzinami y, są różne procenty. Jedne są lepsze, drugie są gorsze. I tutaj możecie to zobaczyć pod względem takim, że albo tutaj ktoś mi ksuł, niestety taka była przypadłość, albo szło dobrze, albo miałem bardzo fajną mapę i to jest idealne na przykład na tym przykładzie. Yy, miałem idealną mapę tutaj, po czym ktoś mi wbił się na spota na dwie godziny, bo to jest bardzo duży spadek, po czym procenty są znowu fajne, jak możecie zobaczyć, i było normalne powiedzmy ekspienie, ale potem była tak jakby regresja expa. I doszło do tego, że między czterdziestym piątym A W, gdzie patrzcie, wbijam osiemnaście procent, to było dwadzieścia procent, czyli w sumie mógłbym wbijać po takie dziewiętnaście procent, po czym nagle wbijam dwanaście procent. Jest jeden level różnicy, różnica sześć procent. Co oznacza, że tutaj miałem innego spota zdecydowanie gorszego. Co oznacza, że jeżeli mamy lepszą mapę, wbijamy więcej procent, przez co możemy skrócić zdecydowanie exp. Yy, I prawda ludziska jest taka, że gdybym się odpalił tak dostatecznie, maksymalnie, jak to jest tylko możliwe, to mam możliwość mieć yy, dodatkowy ospał w postaci poty expa, yy, tam ślubu i na przykład procentu w broni, co by wtedy dało mi na przykład dodatkowe czterdzieści procent expa. I jeżeli mogę to w taki sposób policzyć, to ze stu sześciu godzin czterdzieści procent, no to tam w zaokrągleniu dajmy te czterdzieści, prawda?
Czyli to oznacza, ludziska, że można expa ze stu sześciu godzin skrócić nawet do sześćdziesięciu godzin. To jest naprawdę bardzo spora różnica, no nie będę ukrywał. Jestem, ludziska, w szoku. I ogólnie, mimo że nie mam pełnego odpału, to jestem z siebie dumny, że udało mi się uzyskać taki wynik, a nie inny. I ogólnie tak jakbyśmy sobie oddalili, prawdopodobnie tego będzie jakość na filmie zdecydowanie gorsza. Czy mi się uda uchwycić całą tabelkę? No nie, nawet by się nie, nie da uchwycić całej tabelki. Ta tabelka jest taka olbrzymia, ludziska. Taka olbrzymia. I tutaj byśmy sobie tak na koniec, tak powolutku przyjechali. Czyli do trzydziestego ósmego A W. Tak się prezentuje tabeleczka. Możecie sobie ją zatrzymać, poglądać sobie, jak tutaj mniej więcej ten exp leciał. I byśmy teraz lecieli poniżej trzydziestego ósmego A W. Czyli to byłoby, o tutaj trzydziesty ósmy A W do sześćdziesiątej, znaczy trzydziesta ósma godzina, tak to by się prezentowało. No. I ogólnie, ludziska, mogę powiedzieć, że z mojej strony to by było oczywiście wszystko. Więc oczywiście, mordeczki, pamiętajcie oczywiście o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i co mogę powiedzieć, mordeczki, z mojej strony to byłoby wszystko, więc oczywiście strzała.